Witam serdecznie wszystkich modlących się w sercu Maryi. Pomódlmy się dziś tą poranną modlitwą Chwała na wysokości Bogu. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Miłujmy się nawzajem, gdyż miłość jest z Boga i każdy, kto miłuje, z Boga się narodził i zna Boga. Kto nie miłuje, nie zna Boga, gdyż Bóg jest miłością. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię i wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie, Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Ty jesteś święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, w chwale Boga Ojca. Amen. Dziękuję wszystkim modlącym się w sercu Maryi za rozpoczęcie nowego dnia tym pięknym hymnem anielskim. Dołączcie do naszej społeczności w sercu Maryi i włączcie powiadomienia. Zostawcie swoje intencje pod modlitwą. Błogosławionego dnia z Maryją w sercu.